Ilość pasji, jakiej może się oddać każdy człowiek, jest ogromna. Taniec, muzyka, teatr, plastyka, sport. To tylko niektóre z możliwości.
W Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie działa wiele różnego typu pracowni obejmujących praktycznie wszystkie dziedziny. Aktywnie działa Akademia Malucha, współorganizowana wspólnie z Biblioteką Publiczną w Żarowie.
W lutym przyszłego roku będziemy obchodzić swoje uroczyste piąte urodziny, więc myślę, że coś fajnego dla dzieciaczków się znajdzie. W czasie zajęć dzieci bawią się zabawkami. Czytam zawsze książeczkę, jakiś urywek bądź wierszyk, nie za długi, taki typowy dla maluszków.
Pracownia ceramiczna, wyposażona w profesjonalny sprzęt dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Obecnie robimy ozdoby na choinki na kiermasz.
Chodzę na zajęcia ceramiczne, które sprawiają mi bardzo dużą przyjemność. Robimy różne rzeczy. Teraz właśnie robię choinkę.
Zajęcia ceramiczne prowadzone w pracowni mają charakter ogólnorozwojowy. Pozytywnie wpływają na rozwój wyobraźni twórczej, sprawności manualnej, uczą koncentracji, uwagi, planowania przestrzennego, wytrwałości w dążeniu do celu, odporności emocjonalnej na porażki i niepowodzenia, uczą wiary we własne siły i możliwości. Koło gitarowe zrzeszające coraz więcej sympatyków tego instrumentu muzycznego, pracownia muzyczna rozwijająca wiele wokalnych talentów, pracownia taneczna, która kierowana jest do wszystkich grup wiekowych, dzieci, młodzieży i dorosłych.
Mamy zajęcia przez cały tydzień właściwie. No, chętnych jest tylu, że nie możemy przyjąć wszystkich, ale mamy nadzieję, że przyszły rok będzie lepszy dla wszystkich gitarzystów z Żarowa.
W Gminnym Centrum Kultury prowadzimy również zajęcia indywidualne. Zajęcia polegają na nauce indywidualnej, bezpośrednio dziecko, instruktor. Prowadzimy zajęcia w klasie keyboardu, pianina, fletu prostego i perkusji.
Bardzo cieszę się, że są tutaj takie zajęcia, są bardzo duże, rozwijają możliwości mojej umiejętności. No i wcześniej czegoś takiego na pewno nie było.
To właśnie tutaj najmłodsi kształtują umiejętności wyczucia rytmu, uwrażliwienie na barwę, dynamikę i orientację przestrzenną.
Bardzo fajnie, że działamy, bo możemy w tym czasie się rozwijać muzycznie.
Zajęcia w ramach pracowni tanecznej prowadzone są w Żarowskim Gminnym Centrum Kultury i Sportu oraz Świetlicy Wiejskiej w Kalnie.
Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie prowadzi również zajęcia, które rozwijają sportowe umiejętności. Jest to sekcja akrobatyki sportowej i szkółka piłkarska.
Najważniejszym celem szkółki piłkarskiej gckis w Żarowie jest radość i wspólna zabawa z gry w piłkę nożną. Zdobyte umiejętności piłkarskie mają pomóc w osiągnięciu tego przesłania. Dziesięciomiesięcznym szkoleniem objęte są dwie grupy sportowe, kategoria Żak dzieci w wieku od 5 do 7 roku życia oraz kategoria Orlik dzieci od 8 do 9 roku życia.
Bardzo lubię grać w piłkę. Zapisałem się dlatego, że mnie piłka fascynuje już od czwartego roku życia i bardzo lubię trenować. W przyszłości mam zamiar zostać piłkarzem i grać w Polsce.
Zajęcia się cieszą ogromnym zainteresowaniem, co widać w grupie początkującej, gdzie jest 30 dzieci od 4 do 8 roku życia, także maluszków jest bardzo dużo.
Chodzić na akrobatykę, ponieważ bardzo dużo się uczymy i w grudniu będziemy mieli nowe zawody.
Oferta Żarowskiego Gminnego Centrum Kultury i Sportu jest zatem niezwykle atrakcyjna, a liczne zajęcia oprócz miłego spędzania czasu zapewniają także rozwój zdolności, poszerzenie zainteresowania, a także pobudzają wyobraźnię i wyzwalają fantazję.
Warto więc wybrać coś dla siebie, by mieć się czym zająć w wolnym czasie, a najlepiej jeszcze czerpać z tego przyjemność. Jeśli szukamy fachowej pomocy w realizacji swoich pasji, to dobrym wyborem jest Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie. To dobre miejsce dla wszystkich, którzy nudzie mówią stanowcze nie i jednocześnie chcą rozwijać się w określonym kierunku. Ponadto mają szansę robić to pod okiem profesjonalnych nauczycieli i trenerów, którzy zawsze chętnie służą radą i pomocą.